You know I like it when the weather is cold. Oh, sit by the fire, getting nice and warm, warm. All the lights, how they twinkle and glow. Oh, oh, oh.
Dzień dobry!
Dzień dobry! Jak się czujesz, jadąc pierwszy raz do Flora Point?
Jestem zestresowana, nie wiem, czego się spodziewać.
Zobaczmy, czy da się bez tych biletów. No jak sobie to wyobrażasz?
Ja widziałam, że tam są tańczące głowy reniferów.
To jest stare właśnie. Ja się zastanawiam, bo ja byłam w zeszłym roku i chyba dwa lata temu i ja byłam rozczarowana w zeszłym roku, bo było to samo co dwa lata temu. Mało tego, jedna była taka atrakcja z białymi niedźwiedziami i ona była popsuta. I była dwa lata temu popsuta i rok później była popsuta.
O Jezu. To Katarzyna mi powiedziała, że tam są takie gorące czekolady z piankami i w ogóle i że mamy na to pójść.
Że? Dobra. A coś do jedzenia tam mają? Pajda z...
No tam jest taka kawiarenka w ogóle chyba w środku.
Pajda z chlebem, z tym, ze smalcem. Jadłeś, lubisz?
Nie wiem jeszcze.
Nie jadłaś nigdy...
Chyba, chyba nie.
Nie jadłaś nigdy smalcu?
Nie.
Łososia to jadła, ale smalcu to nie.
Ja się wy- urodziłam w Wiedniu, wychowywałam się tam. Niestety takich rarytasów tam nie było. Ja się na sznyclu wychowałam.
Nie, no ty... Zaparkujemy gdzieś? Jaki garbusik sztos! O, hit!
Ja cię kręcę.
Dobra, szukamy Maleni gdzieś, gdzie jest, jest rozpusta.
Tak.
Na co wydamy?
No coś szalonego.
sześćdziesiąt złotych na coś szalonego?
Cześć!
Dobra. To co? Yy, czekolada? Gorąca czekolada? Teraz?
No.
Dzień dobry. To co? Dwie te czekolady?
Tak.
Albo jedną herbatkę zimową i jedną czekoladę. O.
Niech będzie dla kontentu, tak.
Tak, ze wszystkim. Lubisz pieprzne?
Tak.
Dzisiaj ostre jak te zupki japońskie, chińskie, koreańskie.
Azjatyckie.
Pomówiasz, to trzeba mieć odwagę.
Tak? Oho.
Oho.
No to teraz pan mówi?
Bo ja mam ciężką rękę.
Tak?
Tak. Tego pieprzu też nie polecam. Bardzo.
Dzięki.
Dziękujemy bardzo.
To co, tego nie chcesz pieprzyć?
Nie, jak pan mówi, że ma ciężką rękę, to podziękujemy.
Dobra. Dobry.
Dobry?
No, dobry. O Jezu, jaki dobry.
Pierny.
Mhm.
Ocena?
O Jezu. dziesięć na dziesięć.
To wysoko.
Naprawdę. Jest taki pikantny i ten, jeszcze uszko.
No łóżko średnio.
<laughs> Ale barszcz dobry.
No.
To dobrze. Żyjesz?
Robiłam się. Nie, pikantne nie jest.
Jezu, nie wiem, gdzie to ugryźć. Czekaj, może z tej strony.
Ale ciężkiej ręki do ilości smalcu nie miał.
Smak jest dobry, ale konsystencja jest taka...
A. A wiesz, jak to się nazywa? Dżem ze świni.
A, konsystencja jest jakaś dziwna. Nie wiem, nienaturalna. Ale w smaku nie jest złe.
No, słone, tłuste.
No.
Dobrze, że jest ogórek. Próbujesz barszczu?
Ja idę po łyżkę. To ty musisz spróbować tego.
No. No, dobry, bo mięsny, dużo skwarek i chrupiące.
No.
Chleb średni. Ja wolę jakiś taki na zakwasie.
Mhm, taki, no, no.
No, a ten jest taki stary.
No.
No, ale barszczyk spróbuj.
Może.
O, idę po czekoladę.
O, czekolada. A ja testuję e, barszcz. Wiecie, naprawdę. Barszcz bardzo dobry. Jest łóżko? Jeszcze łóżko. No. Ale barszcz bardzo dobry.
Palę się.
Ale serio bardzo, bardzo dobry.
Dobry, nie?
No.
Chcesz taki? <laughs> Chcesz cały? Zamówić ci?
Nie, spokojnie, nie, spokojnie, spokojnie. Ja zjem mój chleb ze smalcem. Jest gorącej... Co ty masz? Jakiejś herbatki.
Zimowa herbatka. Dobra. Dobra. I ja w ogóle nie przepadam za ciepłymi, słodkimi rzeczami, ale... Dobra, bo z jabłuszkiem. Spoko.
Teraz gorąca czekolada. Ja nie wiem, jak to mam wypić. O! Aha, to... Trochę sobie... Teraz wyglądam adekwatnie do swojego wieku.
<laughs> Śmietana taka ten? Dobra czy nie?
No taka śmietana.
Taka z, z...
A jeszcze syrop jakiś malinowy tu jest.
sztuczna? Taka z tego? Czy robiona świeżo?
Chyba nie.
Taka ze sprayu? Sklepowa.
Mm. Ale spróbujmy czekoladę samą.
Oj, słodka.
Gorąca.
Zagryź smalce.
<laughs> No jak, jak czekolada taka. Tak, tak. Na początku to jest tylko bitą śmietanę wczuć, więc musisz tak mocno się zachłysnąć. Już taka gorąca.
O, uuu.
No, aż jak w gardło poszło, nie?
Bo to jest śmieszne, jak ten, ta śmietana zimna jest u góry, a to, no, to trzeba wymemlać chyba.
Tak, no. Mhm. No.
Ale najlepszy co? Barszcz?
Barszcz, no.
Ta czekolada spoko.
Spoko jest, no.
Tylko bez tego kolorowego bym brała.
Tak, to tak dla kontentu, żeby było wiadomo, ile mam lat. <laughs> Że jestem najmłodsza.
Herbatkę masz.
Tak, to jeszcze muszę... Żeby sobie to jakoś tak...
Rzeczywiście jak w cyrku.
<laughs> No, że... Jestem ciekawa, jak to smakuje. Dobra, taka z jabłkiem taka.
Nie jest słodka.
No. Także co? Smacznego.
No nie, to tak nie było.
O, hit. O, ja cię kręcę. I to jest taka prawdziwa kraina.
Uuu, no nie. A tam jest Elsa? Nie, co to jest?
Jest jakaś... E...
Aż się zimno robi, nie? Jak patrzysz na ten lód, to się zrobiło tak turbo.
No. O, hit.
Nie, to mam lepiej.
Powinniśmy mieć choinkę. Powinniśmy mieć choinkę i ją ustroić.
Dzisiaj zawieziemy na ten, po, położymy ją na dach?
Tak. <laughs> Tak. Idziemy do Elzy.
No, no to wygląda jak taka sztuczna głowa w salonie fryzjerskim, co się obcina włosy, nie?
Coś w tym jest.
No, jeszcze te palce, o nie, nie.
Ale jakie paznokcie ma.
Paznokcie, no. A nie, jej to bym się bała. Ona powinna być na Halloween, albo ona jest Halloween i ją przebrali. Jakie ma pantofle z kryształem.
O, podświetloną sukienkę.
No.
Inspiracje. <laughs>
Nie, ta jest straszna. To jest straszne. Tu masz całoroczne, możesz sobie kupić zająca na zimę, a latem ściągasz kryształy i, i posypujesz zieloną trawką.
A potem...
<laughs> Nie, może nie. Nie sypiemy tak.
Tam jest jakieś disco.
I to też świątecznie? Nie. Kierunek zwiedzania.
Nie wiem.
No dobra, idziemy.
Ojejku, ale aż bym sobie miała ochotę pojechać na narty.
Jeździsz?
No, kocham na nartach.
Na desce czy na narkach?
Kocham. Ze szkoły zawsze jeździłam, tylko zawsze trzecie miejsce zajmowałam. To było przykre.
Nie.
To było
Nie no, trzecie to dobrze, zawsze na podium.
prawda. <laughs> Coś ty, jak chcesz wyjść z biura.
Czy, która? Ta co leży? Ach.
Nie, czekaj, bo to nie... O ta, ten, tak.
Ta niebieska?
Wszyscy cię trzymamy, bo wszyscy nagle coś od ciebie chcą.
O Jezu. Zmieściłby się?
Ale zmieściłby się!
Nie?
No, zmieściłby się, na spokojnie.
I tak by się złamał w przejściu.
<laughs> Przez po balkon!
O, to... A, no.
O hit.
Widziałaś tą choinkę?
O ja.
Na drzwi. Jakie to trzeba mieć drzwi?
<laughs>
Taką potrzebujemy?
Tak, na listy. Jakąś taką ładną trzeba wybrać.
A tam wejdziesz?
Tak. Zobaczycie, zobaczycie mnie tam za trzy, dwa, jeden. Idziemy na disco?
Idziemy, no. Ale to trzeba krokiem blisko. Ciekawe. Ciekawe. Ale no to trzeba być... Nie wiem, u kogo w domu bym to widziała. U Paoli może niektóre.
No właśnie też, <laughs> też tak pomyślałam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zapraszam. To jej weźmiemy to geo, bo ja już go jadłam.
O. No. No.
Ja zjem tego Bronte, a ty zaraz to...
A ja sernik, okej, dobra.
Dobra. To, to wiedziałeś, żeby szefową wziąć na zakupy.
A w jakim kolorze ty widzisz święta?
No, no chyba taki klasyczny, nie?
Czyli tak czerwono-zielono?
No to jest głównie zielono.
Dobrze, to bardzo zielone, to możemy zrobić całą zieloną choinkę.
Nie, nie, nie. Ale można wziąć takie śmieszne, takie bałwanki albo takie...
Tak, nie no, takie śmieszne trzeba pobrać.
Yy...
No.
Bierzemy to na pewno na znak Paoli ciuchci, że dzisiaj prawie nie dojechały.
No, ciuchcie. No. Tutaj pociąg jedzie.
Nie, ten manekiny są... To jest ten. Orient Express.
No.
To ten, co Paola mi go rozwaliła i miała go złożyć.
<laughs> Patrycja, jak będziesz wyglądać za dziesięć lat?
O tak. Znaczy tak, to nie będę wyglądać za dziesięć lat, tylko tak będę leżeć.
Mamy już kilka rzeczy, ale jeszcze szukamy.
A to jest kopany. Kość z tym, dla Niuni. O, jak dla Niuni to już nie patrzy ile to.
<laughs> A to Patrycja powiedziała, że tak będzie leżeć za dziesięć lat. Ja mam wrażenie, że to się w ogóle nie kończy.
Nie?
Cynamonki są.
Że ten?
No bombka cynamonka.
Ale upieczesz jeszcze?
Piekę, tak.
A to w pracy możesz upiec.
Mogę.
To upiec.
Następny film to będzie pieczenie cynamonek z Melanii.
Dobra.
To będzie podpowiedź. Więcej nie zdradzamy.
Melanie, zostało ci... Dobra, masz trzy stówy jeszcze.
Okej. Trzy stówy.
No?
Dobra, coś się znajdzie. Jezus. Są takie już bardzo...
No dobra, to masz sto złotych. <laughs> Czas ci mija po prostu.
Nie, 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 nie. Ja nie mogę tracić pieniędzy.
Wiesz, kim była Jadwiga?
Co?
Wiesz, kim była Jadwiga?
Jaka Jadwiga?
No?
Jaka Jadwiga?
W Harrym Potterze. <laughs> Melanie, ale w święta obejrzysz.
Obejrzę, obiecuję. To jest moja oficjalna deklaracja, że na ostatnim odcinku vlog, vlogmasowym opowiem wam wszystkim o Harrym Potterze.
Wszystkie części. I zrobimy ci test. Będą dziewczyny kom... O, tak.
Miło było.
Nic nie masz?
Domek z piernika. Bo... No nie, bo już najładniejsze wybrałyśmy. Ale lampki tylko trzeba.
No dobra.
Na choinkę. To jest mój wybór, ale wezmę takie ładniejsze.
Dobra.
Bo takie trochę obite są.
A czy...
Dobra, to jest mój wybór. Dziękuję. Bo jeszcze się nie nagrał, ale Patrycji spadła bombka, ale na szczęście nic się nie stało.
Spoko?
Tak, piękna jest.
Dobra, już wystarczy dla niego.
<laughs> No, no chyba znaczy, że...
To co? Rozczarowanie, smutek i żal.
No.
Idziemy jeszcze gdzieś? Nie, wszystko mamy, nie?
Chyba tak.
Czego nam brakuje?
Jezus Maria.
A Paula gdzie?
O hit.
A Paula!
<laughs> A czy y, u was się na Mikołaja wkładało do takich skarpet, czy gdzie?
Nie, nie, bo my nie mieliśmy kominków w Polsce. Ja nie miałam, a większość mieszka w bloku, to też nie ma.
Okej.
Ale mi Emil kupił i teraz będzie kalendarz adwentowy mi robi cały rok, to, rok, miesiąc.
O.
To będzie mi wrzucał.
Nie, bo jakby my na szóstego grudnia zawsze w buty mama mi wkładała.
A, no do buta.
No. Na przykład u mojej przyjaciółki, która jest z Rzeszowa, to pod poduszkę.
Pod poduszkę? Nie, nie.
Jak wróżka z jabłuszka.
Nie, to nie, to u mnie też było w bucie.
No. Jaką musisz mieć?
Taką kupię. Nie, nie. Ale tu torebka też się nie zmieści.
Zmieści!
Torebka?
No pewnie. Mamy sześćdziesiąt złotych rabatu.
W jakiej rabatu?
Girl math. Ile obstawiasz?
Ile?
No.
Czekaj, ten. No to dwa tysiące dwieście?
Okej.
Ty?
Hmm, czy iść poniżej, czy powyżej teraz?
Nie, chyba więcej nie będzie.
Nie, mi się wydaje, że tak około dwójki, no.
Dwójki?
Jesteśmy po zakupach.
O Jezu.
Udane?
Udane, tanio tutaj, tanio jest. O Jezu. Co my mamy zrobić? Yy, grzanie dupki?
Tak.
Fotel. I patrz, tutaj się kręci. I to sobie naciskasz i też sobie kręcisz.
O.
Jeszcze trzy to już dużo.
O.
No, to dwa tak jest ten.
Czekaj. O.
No.
Luksus tutaj.
Luksus to Emila, bo ja to tak nie mam.
Masz normalnie przetarty ekran? O, lepiej, lepiej.
Mamy tutaj y, ciastka od Upsi Cakes z właśnie Flora Pointa. I y, Katarzyna, jak chcesz? Patrycja wybrała to dla ciebie specjalnie.
Mm. Czy, czy, czy mam interpretować, przepraszam, jakoś to ciastko?
Nie powiedziała, że ona to już jadła i że co ty masz przetestować, że wydaje się, że będzie ci smakować.
Nie? Aha. No dobra.
Czekaj.
To jest dla mnie ponoć.
Tak.
Dobra.
A to jest sernik pistacjowy, a to nie wiem, co to jest jakieś...
Dobra. To jest dla mnie. Testujemy. To jest jakby śmieszne, nie? Bo i test, i jemy, a my testujemy.
Jaka jest twoja opinia? Nie pamiętam, co to było, to wiem, pamiętam, że z jakiegoś takiego...
Taka karmelowa.
Mhm.
Taka pianka.
Tak?
Mm, to jeszcze tak... Mm, w środku coś, tak.
Tak, bo to ma strzelający cukier. Tak, to ma strzelający, no, ma strzelający cukier.
Strzela cały czas. Mm. Dobre, dobre. Dobra. Mm. Możesz spróbować, jak chcesz.
Dzięki.
Pewnie strzelać będzie. Czy już strzela?
Okay.
Ja mam wrażenie, że do tej pory mi jeszcze strzela.
Trochę strzela.
Strzela.
Bardzo ciekawe.
Mhm. Mówiłam, że coś nie tak z tym światłem. Dobra.
O, lepiej wyglądamy.
To kolejne, tak?
Mhm.
Ja?
Nie, jedna i druga to pistacja.
Mm. Dobre.
Mhm.
Nie? No.
No to pistacjowe.
Ale fajne, bardzo fajne.
Mhm. A ja kocham pistację.
No ja też.
Ale śmieszne, bo to ma taki... A to trzecie to jest sernik pistacjowy.
No dobra. To lecimy dalej. Częściej musimy takie rzeczy.
Nie widać dobrze. <laughs> O Jezu, ale on jest aż w środku zielony. Nigdy nie widziałam, bo on jest w środku zielony normalnie. O!
Bardzo dobre. Pistacjowy. Bardzo pistacjowy.
Mhm. Mhm. Oba dobry.
Mhm, dobry, dobry.
Polecamy.
Polecamy.
Także jak jesteście w Warszawie, Ushi Cakes.
Dobra, wyłączę jem dalej. Mhm, pyszne. Bardzo.